Cześć, z tej strony Spartacus, a w tym odcinku omówimy sobie każdego potwora z gry. Jak Kelvin dowiedział się, w czym będzie brał udział, wyglądał niestety tak. Omówimy sobie ilość punktów życia i dodam coś od siebie do poniektórych potworów. Zasubskrybuj, żeby być na bieżąco i zostaw lajka, bo to nic nie kosztuje, a pomaga mi się rozwijać. W takim razie miłego oglądania. Pierwszy i najbardziej pospolity jest kanibal. Jest jak twój kumpel, który to nie mówi, jakby cię poskładał jedną ręką, a finalnie i tak przyjdzie z kumplami. Stanowi niewielkie zagrożenie, posiada 50 punktów zdrowia, a jego umiejętność specjalna to uciekanie na drzewa. Kolejne są brudasy. To rodzaj zdziczałych kanibali, które gdzieś na etapie ewolucji uznały, że przestaną się myć. Ich wartość punktów życia to także 50. Poruszają się na czterech kończynach i są do tego całkiem szybkie. Potrafią poruszać się po drzewach lepiej niż Tarzan i są mistrzami kamuflażu. Tak naprawdę nigdy nie wiesz, czy właśnie na niego nie nadepłeś. Następny jest tłuszcz. To odmiana współczesnego Amerykańca, który najchętniej zajadłby się na śmierć. Posiada on 70 punktów życia. Wśród kanibali chodzą plotki, że skolonizowali tą wyspę, by w przyszłości postawić tutaj McDonalda. Potrafi bombardować swoim brzuchem
O kurwa, rzeczywiście! Kurwa!
i napierać na twoje budowle, niezłomnie próbując wszystko staranować. Następny jest duży. Trochę za duży. Proszę go zmniejszyć. Od razu lepiej. To wodzowie wiosek. To z ich rozkazów cała ta zaraza ciągle atakuje twoją wioskę. W przeciwieństwie do tłuszczu, ci pakują całe dnie bicka, podnosząc silniki motorowe i inne pałki. Posiadają 90 punktów życia, więc są całkiem wytrzymali. A jeśli życie ci miłe, walcz z nimi na dystans. Kolejna baby. To bestialskie nasienie szatana, o którym boję się nawet opowiadać. Czyhają w najskrytszych zakamarkach jaskiń i tylko czekają, by z zaskoczenia przywalić ci pośladem w czoło. Posiadają 10 punktów życia, a walka z nimi to prawdziwe piekło. Ślepce to rodzaj kanibali, którzy postanowili udać się do jaskiń w otchłań ciemności, by już więcej nie musieć patrzeć na swoją żonę. One natomiast zostały tam zaciągnięte, oczywiście za włosy. Posiadają 50 punktów życia i całkowicie bazują na słuchu.
To, co właśnie widzieliście, to aktualnie najsilniejszy potwór w grze. Boss demonów zażywa kąpiele w wulkanicznej lawie. Chodzi po ścianach i sufitach, zadaje ogromne obrażenia i skacze na dziesiątki metrów, by wypruć z siebie to, co jeszcze pozostało. Posiada on 800 punktów życia i żeby go pokonać, najlepiej zaprosić kilku kumpli jako mięso armatnie. Demon to mniejszy odpowiednik jego starego. Posiada on 100 punktów życia i cechuje się ogromną szybkością w likwidowaniu swoich celów. Gdy wszyscy chodzili do kościoła, on był tym, który przed tym kościołem pił. Z tego powodu najskuteczniejszą bronią na tego bezbożnika jest krucyfiks. Mutant to paskudny bydlak. Posiada on 80 punktów życia. Wyglądem przypomina to, co kobiety mają pomiędzy nogami, ale cipą go nazwać nie można. To prawdziwy hardy dzik, jedna z większych jaskiniowych zmór. Walka z nim może okazać się niezwykle trudna, a jestem pewny, że to od niego najczęściej wszyscy umieracie. Mam więc dla was tipa. Weźcie do ręki dzidę i rzućcie mu nią w kolano. To jego niezwykle czuły punkt. Skuli się na kilka sekund, a ty masz czas, by wpakować mu kija w oko. Bliźnięta to dwie głowy, jedna para nóg i dwie pary rąk. Posiadają przy tym 100 punktów życia. Robi wrażenie, prawda? Machają kończynami, jakby jutra miało nie być. Dlatego lepiej sobie z nimi radzić na dystans. Tego z lewej łatwo sprowokować, a ten z prawej jest wiecznie najebany. Robal. To dwie połączone ze sobą dupami istoty. Też interesuje was to, jak oni się załatwiają? Silny bydlak, który posiada 150 punktów życia. Lepiej do niego nie podchodzić i walić do niego z łuków i pistoletów, bo gdy ujrzy jakąś budowlę, nic go nie powstrzyma, by ją rozwalić. Pan i pani Pawton. Elegancko ubrani, ale niestety brakuje im już elegancji w zachowaniu. Oboje silni. Choć on już nie domaga, a ona zapieprza jak jakiś Messerschmitt po mefedronie, skacze, fruwa i lata. Koniecznie śrutówka.
Slagi, wielka kupa mięcha. Co prawda można go spotkać w grze w dwóch jaskiniach i pod sam jej koniec. Wysadzamy go wtedy granatem bądź C4, ale może w przyszłości trafi do gry w jakimś ciekawszym wydaniu. Aktualnie przyzwać go możemy komendą, ale podąża on zawsze w jedną stronę i nie można go zabić. Jest jeszcze jeden kanibal. Taki ze złotą maską. Trochę silniejszy od pozostałych. Posiada on 65 punktów życia, a to dlatego, że jako nieliczny znalazł złoto na wyspie i stać go na coś lepszego. Oczywiście niektóre potwory, takie jak kanibale, mają swoje różne warianty, męskie i kobiece. Ale nie uwzględniałem ich tutaj, bo różnią się tylko wyglądem. Zbliżamy się do końca, więc ja poproszę ładnie, byś zostawił suba na tym kanale, oczywiście potwierdzając to lajkiem. Dobrze będzie, jak napiszesz jakiś komentarz, na przykład w odpowiedzi na pytanie, o czym chciałbyś zobaczyć kolejny film. Ja Ci dziękuję za oglądanie, pozdrawiam i cześć!
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me